Pokój i dobro, kochani. Dziś jest środa, szóstego grudnia. W liturgii obchodzimy wspomnienie dowolne świętego Mikołaja, biskupa, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. W dzisiejszej Ewangelii, kochani, Pan Jezus staje przed nami jako ten, który ma otwarte serce i otwarte oczy. Potrafi dostrzec potrzeby ludzi, tych wszystkich, którzy są wokół Niego. A w pierwszym czytaniu z Księgi proroka Izajasza mowa jest o zapowiedzi uczty mesjańskiej, kiedy Pan Bóg zaspokoi wszystkie potrzeby ludzi, wszystkie głody, ich wewnętrzne głody i również zewnętrzne. Otrze wszelkie łzy z oczu tych wszystkich, którzy idą za głosem Pana Boga. I dzisiejsza Ewangelia, Ewangelia według świętego Mateusza, ten fragment jest ewidentnym przedstawieniem, że Pan Bóg jest prawdomówny. On wypełnił te wszystkie proroctwa, te wszystkie zapowiedzi w osobie Pana Jezusa. I kiedy przypatrzymy się dzisiejszemu tekstowi, widzimy, że najpierw przyprowadzali do Jezusa różnych chromych, niewidomych, głuchoniemych i tak dalej i kładli u stóp Pana Jezusa. Kochani, to sformułowanie, że wszystkich przyprowadzano i kładli u stóp Pana Jezusa, oznacza, że uznawali w Panu Jezusie tego, który ma władzę, który może zaradzić tym wszystkim problemom. I rzeczywiście się nie przeliczyli. Jezus był tym, który wziął w opiekę tych wszystkich, którzy zostali Mu przedstawieni. Zauważmy, że w tym fragmencie jest mowa również o tym, że Jezus wszedł na górę i tam siedział. Był u góry, był ponad tym wszystkim. Jezus rzeczywiście jest ponad naszymi problemami. On jest outstanding, prawda? Kimś takim, który, po angielsku, który, który wykracza poza wszelkie normy, wszelkie granice. I również dzisiejsza Ewangelia mówi o Panu Jezusie, który dostrzega również potrzeby ludzi, którzy przyszli, aby słuchać Jego słowa. Dostrzega ich problemy, wie o tym, że oni pewnie są zgłodniali. Więc mógłby powiedzieć, co to mnie obchodzi, albo na przykład powiedzieć, no sami są, są winni, mogli wziąć jakiś dodatkowy posiłek. A jednak Jezus interesuje się tym. I w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus mówi, żal mi tego tłumu. Czyli Pan Jezus nie czeka, aż oni przyjdą do Niego i poproszą o łaskę, ale On sam dostrzega ich problemy i On sam wychodzi z inicjatywą. I być może w Twoim otoczeniu też tak jest, że spotykasz ludzi, którzy być może nigdy nie poproszą Ciebie o, o pomoc. Może są, nie, nie dlatego, że są zbyt dumni, a dlatego, że myślą sobie, być może ktoś inny ma gorzej ode mnie. Są to często ludzie bardzo pokorni i ci, którzy najbardziej potrzebują, często nie przyjdą, więc musisz dostrzec, mieć taki Boży wzrok, patrzeć. I w dzisiejszej Ewangelii również Pan Jezus pyta, ile macie chlebów? I odpowiadają, siedem chlebów i kilka rybek, czyli prawie nic.
Kiedy oddasz Panu Bogu to swoje prawie nic, zobaczysz, jak Pan Bóg potrafi to pomnożyć. Oddaj Panu Bogu swoje wysiłki, choćby nie wiem jakie małe, mizerne. Nie lekceważ tego, dlatego że Pan Bóg potrafi to rozmnożyć, pomnożyć. To jest tak, jak na przykład w życiu gdzieś tam coś ci nie wyjdzie i patrz, i piszesz na kartce papieru zero, jedno nie wyszło mi, drugie też, bilans zero, następne zero. I patrzysz na to wszystko, że jest tyle zer różnych nieudanych inicjatyw, różnych pomysłów, ale kiedy oddasz to wszystko, te swoje wysiłki Panu Bogu, to być może On przed tymi zerami postawi jakąś dobrą cyfrę, na przykład jedynkę. Będzie to dziesięć, sto, dziesięć tysięcy, milion. A więc każde z tych zer Pan Bóg może przyjąć i pobłogosławić nasze skromne wysiłki. I również w tej Ewangelii Pan Jezus mówi, aby ludzie usiedli na ziemi. Kiedy siedzisz na ziemi, to już niżej upaść nie możesz. To jest po prostu jest to, co jest taką granicą twojej wytrzymałości. W momencie, kiedy twoja wytrzymałość rzeczywiście i twoje możliwości się skończyły, już niżej upaść nie możesz. W tym momencie Pan Jezus przychodzi ze swoją mocą. I zauważcie, że Pan Jezus rozpoczyna od dziękczynienia, nie od narzekania. Nie mówi, zobacz, Boże Ojcze, ci ludzie są tacy znękani, tacy zmęczeni, głodni, chorzy i tak dalej. Ale On dziękuje za wszystko, cokolwiek otrzymuje z ręki Ojca. To jest inspiracja dla nas wszystkich, abyśmy mniej narzekali, więcej dziękowali i zobaczyli, jak Pan Bóg potrafi działać i pomnażać to wszystko, co po ludzku wydaje się takim prawie niczym. A więc złóż u stóp Pana Jezusa wszystkie twoje słabości, wszystkie twoje choroby, to twoje prawie nic. Kiedy oddasz Mu to, aż się zdziwisz. Zobaczysz, jak On potrafi to rozmnożyć. I również bądź wdzięczny, nie narzekaj i miej otwarte oczy i serce, tak jak Pan Jezus, który nie tylko widział, ale również zaczął działać. I Pan Jezus działa przez cały rok, nie tylko w dzień Świętego Mikołaja. Przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.